Dobra, wracamy do Perseusza. Gramy dalej. Jesteśmy tutaj z kumplami i bawimy się w kto pierwszy spęka i otworzy drzwi. Dobra, ja spękam. Idźcie. No. Ach.
Stay frosty and be ready for anything.
Tak właściwie to gdzie my jesteśmy? Co to w ogóle jest? Czy to normalne, że w takich kanałach w ogóle coś takiego się znajduje? Więc tak klęczycie, modlicie się do kogoś?
We got more coming in.
Ała. Tutaj chłopoki siedzą. Strzelać do nich.
Looks like we got them all. Move out.
No dobrze, idźcie sobie, ja tylko się porozglądam. Teraz chyba na dół. A, jesteście. Miło. Miło. No, tego znajomego to my znamy. Pojawiają się tutaj dosyć szybko. Choć to w sumie połowa pierwszej części. Chwilunia, bo tutaj... O, mam cię. No nie gadaj, no widzę, że są wszędzie. Jakby do strzelby było tyle amunicji, to bym dał radę ze spokojem przez całą grę przejść ze strzelbą.
That's new.
Wszyscy? No, wygląda na to, że tak. No tak się tylko rozglądam, szukam wzmacniacza odruchów albo zdrowia. Teraz oni tu jesteście. Tak jest. Ua. Idźcie, idźcie.
A wy gnoje.
Take him out, Sergeant, before he radios for backup.
Zaraz się nimi zajmę, spokojnie. Tylko jeżeli dobrze pamiętam, to jest taka jedna sprawa. Nie ma? Jest. O to mi tu chodziło. Sam iść, panowie? Mam iść? Proszę bardzo.
Watch out!
No i proszę, standard dla serii. Jesteśmy nagle dziwnym trafem odcięci.
Smooth move. Don't worry, brother. We'll get you out.
No wyciągniecie mnie. Ale chyba nie teraz, chłopaki. Ratujcie swoje własne dupska. Au.
Shit, on me. Fall back. You're gonna get yourself killed. We're getting pounded here. Keep in radio contact and make your way to the data center.
Spróbujemy zrobić epic jump. No pięknie. Podziemia. Nie będę przerywał filmiku, bo by trwał chyba z 4 minuty. Ruszajmy, ruszajmy. Nie ma pan nic do zgłoszenia. Aha, on ma ten świetny granatnik. Tylko teraz czego się tutaj pozbyć? Już pełna... A, 10, no tak. Chociaż w sumie do strzelby mamy mało, więc inny plan. Szczurki biegają sobie beztrosko. Jak przyjemnie.
<laughs> Chwilunia, złe miejsce. O, wow, wow. Tu jesteście. Taktyczny strzał. A wytracę wszystko tutaj, potem poszukam strzelby. No patrz, no co za chamstwo. No, pofarbowali drabinę. Zaraz, no przecież ja tego nie zmyłem. O! Proszę państwa, przy piłce. Nie znamy jego imienia, ale jest dobry. Zaraz, przecież to nie jest piłka. To noga. Ale zmiotło ich. Przyda się jak nic. Przyda się. Pełne. Ja jestem tutaj. O, o. Wizja, bo nie działa latarka i nie działa spowolnienie.
You've been. Come on, let's go. Something's got me. Fuck, help me!
Coś go tam dorwało. Och, zepsułem. Zaraz, przecież ja mam granatnik. Ła, ła, ła. <laughs> To mi fajnie wyszło, przyznam.
Całe pomieszczenie zniszczymy. Nikt się nie uratuje. Dalej, dalej. No, trzeba trochę zostawić na później, w razie czego. Nie, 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 nie. Myślałem, że to coś lepszego. Tu jesteś. Stąd przyszedłem, chyba. Nie, przepraszam. Lol. Teraz tak, ktoś tam był, ale nie widziałem dokładnie kto. Wiemy zaś, że to są ludzie z ATC. Okej, wbijamy.